Drodzy widzowie, witam Was na swoim kanale Z Wiednia do Krakowa, gdzie mówię o wszystkim i o niczym. W dzisiejszym odcinku chciałbym rozmawiać o nazwach miesięcy w językach słowiańskich. I tu już mam pierwszy slajd przygotowany i takie zestawienie, w których językach używamy nazwy kalendarza rzymskiego albo z odpowiednimi słowiańskimi nazwami miesięcy. I już od samego początku trzeba parę rzeczy wyjaśnić. Kalendarz rzymski, gregoriański przyszedł razem z chrześcijaństwem. I to niekoniecznie jest ta sama koncepcja, jak to było w starosłowiańskich językach. Czyli w dzisiejszych językach słowiańskich używamy kalendarza rzymskiego, czasami z słowiańskimi nazwami miesięcy. Ten fakt będzie ważny, jeśli porównujemy nazwy miesięcy w różnych językach. Czyli koncepcja rzymska i w niektórych językach, języki, które też starają się purystyczne w duchu narodowym, to te rzymskie nazwy zostały potem jeszcze raz tłumaczone z powrotem do słowiańskich. Dobrze, pierwsze zestawienie. Język polski ma 10 miesięcy z polskimi nazwami albo słowiańskimi nazwami i 2 miesiące z rzymskimi. Jest tu język polski też trochę unikatowym pod tym względem, bo pozostałe języki mają albo tylko rzymskie nazwy, albo tylko słowiańskie nazwy. No, co rzuca się w oczy, to język czeski bardziej purystyczny, język słowacki jednak mniej purystyczny, powiedzmy tak. Język chorwacki to jeszcze bardziej rzuca się w oczy, bo pomiędzy Serbami i Chorwatami są ciągle napięcia polityczne i tu widać, że Chorwaci poszli w stronę puryzmu i język serbski, słowiański, bośniacki i czarnogórski mają tradycyjne nazwy rzymskie. Tak samo język rosyjski i ukraiński. Dobrze, to zaczynamy z polskimi nazwami. Styczeń. I od razu zaznaczam wszystkie informacje, które mam, to mam z Wikipedii. Czyli styczeń podobno pochodzi ze słowa tyka. Czyli te tyki zostały wsadzone do ziemi w tym miesiącu. Odtąd słowo ma tą nazwę.
Potem luty ma nazwę od przymiotnika luty. Luty, srogi, dziki, surowy. No w tym miesiącu często są surowe mrozy. Mars to jest ta jedna nazwa miesiąca, który pochodzi z rzymskiego, czyli Mars to był bóg wojny. Potem w kwietniu, no to mamy kwitnące kwiaty. Myślę, że nazwa dość prosta. Maj to jest od rzymskiej bogini wzrastania, czyli Maja. Miesiąc czerwiec dostał nazwę od czerwca polskiego. To jest tylko teza, ale brzmi dość rozsądna. I to nawet ta historia z miesiącem czerwiec jest chyba najciekawsza, ponieważ według tezy na tej stronie Wiatrak NL to był najpierw ten robak, to był czerwiec polski i dopiero od tego robaka, który był używany jako ubarwnik, bo widać, że ma taki fajny czerwony kolor, wygląda jak malina. I od tego robaka miesiąc czerwiec dostał nazwę, ale nawet kolor czerwony dostał nazwę od tego robaka, czerwca polskiego. Bardzo ciekawa teza. Mam nadzieję, że prawidłowa. Potem mamy lipiec. No to jest miesiąc, gdzie lipy kwitną. W sierpniu, no sierpy zostały używane w żniwach na polu, czy też nic trudnego. W wrześniu kwitnie wrzos zwyczajny. Październik to było dla mnie słowo dość trudne, dlatego mam tu definicję z Wikipedii, czyli to są części łodyg roślin włóknistych, czy taki produkt, taki odpad. Październik. Potem w listopadzie mamy opadające liście, też nic trudnego. No i grudzień, od grud to są kawałki stwardniałego, teraz źle powiedziałem, pojedynczy kawałek czegoś stwardniałego ukształconego w bryły. No i w grudniu jest tak zimno, że rzeczy marzną, ziemia marznie i dlatego grudzień ma taką nazwę.
Dobrze, to są te standardowe nazwy. Teraz przejdźmy trochę do tych staropolskich nazw, które też kiedyś istniały na terenie Polski. Są one na tyle ważne, że potem nam pomogą zrozumieć nazwy miesięcy w innych językach. Styczeń to był kiedyś też leden. Aha, jeszcze jedna uwaga, nie będę się skupiać tu na wszystkich miesiącach, tylko na tych, które będą potem przydatne, żeby zrozumieć inne miesiące w innych językach słowiańskich. Czyli tu mamy styczeń, tu mamy leden, leden od lodu. Luty to dawna nazwa sieczeń. Do tego będzie jeszcze slajd za chwilę. Potem brzezień od brzozy. Urzykwiat albo udzikwiat, to jest bardzo ciekawa historia. Znowu ten brzezień, dębien od dębów. No i to pierwsza rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Mamy tu dwa razy brzezień, ale pamiętajmy, że to jest przed chrześcijaństwem był kalendarz starosłowiański. Nie wiem, ile miał miesięcy, ile miał jednostek. Potem został wprowadzony rzymski kalendarz i to może spowodować, że albo pewne rzeczy się dublują, przekładają się, przesuwają się. I to jest taki efekt, takie zjawisko, które jeszcze parę razy będziemy widzieć, no, w tej prezentacji. Maj trawien, no, od trawy. Ugornik, lipien, pajęcznik też ciekawy, to od babie lata, czy te od pająków. Październik, no i może prosiniec, tu jeszcze też będzie kolejny slajd. Dobrze, siecień. Bardzo ciekawa historia na Wikipedii chorwackiej i na Wikipedii polskiej. Były różne definicje albo różne pochodzenie tego słowa. Na Wikipedii polskiej było pisane, że od zimna, które siecze, a na Wikipedii chorwackiej tam raczej od siec. I to jest też to, co widzimy na zdjęciu. Jestem świadom tego, że w języku polskim siec raczej nie ma takie znaczenie jak rąbać drewno, ale jednak słowa są spokrewnione. Są na tyle spokrewnione, że można powiedzieć, że jest tam jakieś powiązanie. Czyli rąbać, sieć drewno.
Urzykwiat albo udzikwiat to jest dla mnie bardzo ciekawa nazwa. Ten marzec. Teraz nie jestem pewien, czy marzec, czy kwiecień. Kwiecień. Kwiecień kłamie, okłamuje rośliny wychodzą z ziemi, a potem się zmienia pogoda i przedwcześnie wyszły i znowu będzie zimno. I to może mieć fatalne konsekwencje dla tych kwiatów. Albo udzikwiat, czyli wywłudza przedwcześnie rośliny z ziemi. Prosiniec. Też są różne tezy. Najprostsza teza jest, że to jest słowo związane z proszeniem, ale po to według Wikipedii jednak ta definicja jest bardziej prawdopodobna od słowa prosijati, prosinonti, czyli przepłyskiwać, przepłysnąć. Czyli to jest ten miesiąc, że słońce tylko czasami przepłyskuje poprzez chmury, bo jest tak, jest ciemno, tyle chmur. W ogóle słońce jest na niskim poziomie na horyzoncie. Dobrze, to tyle do nazw w języku polskim. No, przejdźmy teraz do języka chorwackiego. I już mamy tu siječanj. No dobrze, że już wiemy, że siecień, że istnieje miesiąc siecień w języku polskim, bo to znowu spokrewniony. Czyli sieć, siec, rąbać. Veljača, tu zaraz więcej na ten temat. Ožujak, też więcej na ten temat. Travanj, no travien, travanj. I znowu przesunięcie, czyli travien, dawny maj, a w języku chorwackim to kwiecień. I na te przesunięcie będziemy jeszcze parę razy trafiać. Svibanj, też będzie jeszcze slajd. Lipanj, kolejne przesunięcie. Srpanj, kolejne. Sierpień, kolovoz, tu będzie jeszcze więcej informacji. Rujan, tam też będzie więcej informacji. Listopad, kolejne przesunięcie. I listopad jeszcze studeni.
Tu jestem teraz niepewien, czy będzie jeszcze slajd, to może już teraz omawiam. No studzień, czyli kojarzymy to z chłodnym, tak? Studzić coś, albo w studni też jest raczej chłodniej niż na nawierzchni. Czyli studzień związany z słowem, skojarzony z zimnym, z chłodem. No i prosinac. No to mieliśmy już w języku staropolskim prosiniec. Luty, ten wielacze, w tym się kryje słowo wielki, większy. Czyli to jest ten miesiąc, gdzie dni już się stają coraz większe, dłuższe. Marzec, ożujak. Według Wikipedii to pochodzi, tam się kryje słowo laż, złganie, kłamstwo. No i to jest ta sama koncepcja jak z użykwiatem, czyli ten ożujak wyłudza, okłamuje rośliny. Ale pamiętajmy znowu, jeśli wracamy na to zestawienie, znowu przesunięcie, czyli marzec ożujak, kwiecień użykwiat. Maj to był swipań. Swip to jest dereń świdwa, który prawdopodobnie, tak przypuszczam, kwitnie w tym miesiącu. Sierpień, kolowóz. W tym miesiącu odwozi się zboże kołami. Bardzo, bardzo mi się podoba ta nazwa miesiąca. Wrzesień, to jest rujan. W języku polskim nie wiedziałem, że jest też takie słowo w języku polskim, ruja. To jest faza płodności samic jeleni. I od tego pochodzi nazwa tego miesiąca. Ten rujan jeszcze będzie ważny też w języku czeskim. Listopad, a to już omówiłem, to zimny, chłodny. Dobrze, teraz język czeski. Leden, no to mieliśmy już styczeń, leden, czyli lód. Únor, to będzie jeszcze jeden slajd. Březen, duben, kwieten, uwaga, znowu przesunięcie, czerwień, červenec, czy czerwieniec to jest mały czerwień. I tu jest znowu kolejne ciekawe zjawisko, czyli znowu ten rzymski kalendarz, 12 jednostek i ewidentnie im brakowało, dlatego po prostu używali jednej koncepcji dwa razy, czyli czerwień i mały czerwieniec. Srpen I teraz ta ruja wraca. Rujan i październik rzijen. Rżije to jest ruja. I za rzi też jest z tym powiązane, bo to jest za rżije, czyli w czasie rži. Czyli znowu w języku czeskim mamy takie grupowanie. Czyli koncepcja rżija, ruja pojawia się w dwóch miesiącach. Potem listopad, no i prosiniec. Do lutego mam tu jeszcze jeden slajd, ten únor, to od słowa noržiti się, czyli to są wynurzające się lody na rzekach. Tak jak ładnie widać na tym zdjęciu. I też trochę powiązanie, jeśli pamiętamy język chorwacki, tam były te dłuższe dni i tu też w tym lutym też już widzimy, że robi się coraz cieplej, tak? Dlatego te lody pękną. Ale w języku polskim jednak luty to jednak jest jeszcze kojarzony z surowym zimnem. Też ciekawa różnica. Potem język ukraiński. Tam jest bardzo mało przesunięć i systematyka jest bardzo zbliżona do polskiej. No pewnie też wynika to z tego, że teren dzisiejszej Ukrainy był pod panowaniem Polski przez paręset lat. Czyli syczeń, luty, berezeń, kwiteń, traweń, czerweń, lipień, serpień, wereseń, wrzesień, weresen jest podobieństwo. Jedyne, co trudne, to jest ten żowten, zaraz więcej na ten temat, listopad i grudzień. Czyli nic trudnego oprócz tego żowtnia, chociaż jeśli zamienimy ten W na Ł, no to też już wiemy, o co chodzi, czyli żółcien. Żółcien, czyli ten miesiąc, gdzie liście żółkną, żółknięcia, czyli żółty miesiąc. I tu jeszcze język białoruski. Tu mamy ten studzień, jeśli pamiętamy, to w języku chorwackim to już mieliśmy. I co tu jest ciekawe, to jednak uważam, że to jest już bardziej ciekawe, to jest przesunięcie o 2 miesiące, bo w języku chorwackim to był listopad i tu jest to styczeń.
Potem luty, sakawik, krasawik, to będą jeszcze slajdy. Maj, trawień, czerwień, lipień, żniweń, od żniw, wrzesień, weraseń, kastrycznik, to też będzie jeszcze slajd, listopad i śnieżan, od śniegu. Jeśli chodzi o białoruskie nazwy miesięcy, to nie znalazłem informacji na Wikipedii. To mam tutaj, znalazłem ten PDF Bogumiła Ostrowskiego i tam były bardzo fajne definicje i wyjaśnienia. Ten marzec to jest sakawik i to pochodzi od soku, sok roślinny. Kwiecień, krasawik, krasa w języku ruskim, białoruskim, no to jest piękno, czyli piękny miesiąc. I ten kastrycznik to jest ciekawy, bo to jest kalka wyrazu polskiego. Czy kastryca to jest to samo co paździerz. Dobrze, i na końcu mam jeszcze ten kalendarz słowiański w okresie przedchrześcijańskim. To jest większość tych nazw już widzimy. To, co ciekawe, jest, że ten prosiniec jednak się przesunął teraz o jeden miesiąc do stycznia. I reszta jest dość prosta. Tak. Dobrze. To tyle na ten temat. Dla mnie temat bardzo ciekawy. Ja lubię takie purystyczne podejście w niektórych językach słowiańskich i też takie nazwy, które odzwierciedlają rok polny na polu. Mnie to fascynuje. Mam nadzieję, że odcinek dla Was też był ciekawy. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co Wam się podoba, co nie. Kiedy ja się myliłem, to jednak czasami to są już dość trudne słowa dla osób, które nie mają języka polskiego jako język ojczysty. Czyli też jestem otwarty na wszystkie uwagi z waszej strony. W tym duchu dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia.